Złom dobry 23 w środę wieczorem nie pojechałem w trasę, więc postanowiłem zarobić kasę. Chciałem nagrać film dzisiaj o takich rzeczach, ale stwierdziłem, że nie warto. Zamiast tego polecić chciałem dwa kanały. <clears throat> Moi drodzy, dwa ciekawe kanały warte polecenia. Krótki filmik, także nie będzie dużo ględzenia, moi drodzy. Więc kobiety mają pierwszeństwo, więc pierwszy kanał, który chciałbym polecić moim widzom, bo mam też kilku, o dziwo, jest to Agnieszka Sulejówek sprząta las. Tu jest ten kanał, tak on wygląda. Jest to Agnieszka, która blisko lasu mieszka i dba o ten las, wynosi śmieci. Naprawdę jest w to zaangażowana i po prostu nie udaje, jest to szczere i prawdziwe, więc uważam, że należy jej się wsparcie, należy jej się subskrypcja, należy się <clears throat> like pod filmem czy komentarz i napiszcie, że jesteście od zawodowego, nie wstydźcie się, tam jesteśmy tolerowani na tym kanale, także <laughs> możecie pisać śmiało, że jesteście od zawodowego. Polecam kanał Agnieszki, nie ma dużo filmów na razie. Jest ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć filmów. Myślę, że będzie ich 90, a potem będzie 190, a potem będzie 990. Tak myślę. Dzięki Wam też między innymi. Także polecam kanał Agnieszka Sulejówek sprząta las. Subskrybować kanał już jest czas, także poprawcie tutaj wyniki, żeby się tu coś zmieniło, żeby się coś dobrego zdarzyło. No a drugi kanał to jest kanał też o lesie, powiem Wam. To jest kanał właśnie Poszukiwacz Zrzutomaniak. Może wrzucimy kanał, jak wygląda. O tak. Ten już kolega już ma ponad 1000 subskrypcji. Jest fajna tematyka, powiem Wam. <clears throat> Są zwierzęta, są krajobrazy, ujęcia z drona, są grzyby, są Po prostu takie jakieś pustostany. No, fajnie się to ogląda, powiem Wam. Nie wszystko oczywiście jeszcze obejrzałem, bo kanał niedawno, niedawno <laughs> zacząłem oglądać i jest taki przyrodniczy i fajna muzyka jest w tle, także naprawdę polecam, polecam. Sporo filmów jest. Jest księżyc i takie różne ciekawe rzeczy. Także te dwa kanały polecam dzisiaj, moi drodzy. Zamiast nagrywać film o tym, co tam ludzie o mnie wypisują, a wypisują różne, przeróżne rzeczy, oczywiście negatywne w większości, więc nie będę się tam <clears throat> nad tym skupiał. Zamiast tego poszukiwacz Zrzutomaniak, napiszcie, że jesteście od zawodowego, będzie mi bardzo miło. I Agnieszka Sulejówek sprząta las. <clears throat> Także te dwa kanały chciałem Wam polecić, moi drodzy. Miłego wieczoru i do następnego zobaczenia. Nie wiem kiedy, bo czekam na telefon z firmy i czekam na wyjazd w trasę, ale na razie, jak widzicie, dla wyświetleń zarabiam kasę, zarabiam kasę, zarabiam kasę. Zarabiam kasę.